Dziś wymienimy sobie żarówkę stopu w samochodzie osobowym Volkswagen Golf cztery. Tutaj odpinamy oczywiście naszą zaślepkę, wyciągamy wtyczkę. Wtyczkę, żeby wyciągnąć, wystarczy z lewej i z prawej strony zacisnąć, wyciągnąć. Kolejnym krokiem będzie wyciągnięcie obudowy żarówek. Robimy to samo, z prawej i z lewej strony zaciskamy, wyciągamy. Ciągniemy całą obudowę wraz z żaróweczkami w dół, następnie ciągniemy do siebie. Tu może być troszkę problemu, ale w takim przypadku nie powinno być. Wyciągamy wszystkie żaróweczki wraz z obudową. No i zobaczcie, jest to pierwsza żaróweczka. Wciskamy, przekręcamy, wyciągamy. Zakładając, wciskamy, przekręcamy w prawo. No i to wszystko. Zobaczymy, jak nazywa się ta żaróweczka jeszcze. Chyba P dwadzieścia jeden W. Zobaczymy. Tak, jest to żarówka P dwadzieścia jeden W.